Siemaneczko, moje mordeczki, dzisiaj druga część tutorialu z, z bute o, o tematyce z butelka, tak? Nauczę was dzisiaj, jak zakręcić zakrętkę na butelce, właśnie taką zakrętkę, w takiej butelce tego typu. Jeżeli nie wiecie, jak odkręcić, to odsyłam was do pierwszej części, gdzie pokazuję, jak odkręcić taką zakrętkę. No i i po prostu robię taki poradnik, no bo to jest potrzebne uzupełnienie pierwszego, tak? Więc e, zaczynamy. Jeżeli mamy butelkę tego rodzaju, mamy taką zakrętkę śmieszną, no to w takim razie robimy tak. Musimy odłożyć zakrętkę na miejsce, o, i ona musi tak ułożyć się tutaj fajnie, o. Jeżeli mamy tak już zakrętkę, to trzymamy ją. Trzymamy butelkę, trzymamy, że musi ona być oczywiście na jakimś gruncie. Trzymamy i teraz w przeciwieństwie do od, y, odkręcania, przy zakręceniu kręcimy w lewo. Uwaga, kręcimy, o. Jak już teraz jest tak, trzeba mocniej teraz trochę przy końcu. O, o. Nie przestajemy. I proszę bardzo, butelka jest zakręcona, można bezpiecznie przechowywać napój i, i, i tak dalej, tak? Więc oto już była kontynuacja tego pierwszego tutorialu, teraz jest yy, druga część, więc teraz już wszystko wiecie. Yo, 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 yo.